Siemanko, siemanko moi drodzy, tak założyłem Plenum Spacer z AliExpress, tak do Infiniti i tak do V Q trzydzieści pięć D E. Widzicie? Plenum Spacer jest założony, tak? Wszystko poszło do góry. Jak ja to montowałem, wiadomo, tutaj to trzeba ściągnąć, śrubeczki dookoła macie na kluczyk dziesiątkę, ale co fajne właśnie jest w tym zestawie, mimo to, że naprawdę zestaw jest niedrogi, że przyszedł cały komplet, przyszedł cały komplet i śrubek dłuższych, bo wiadomo, to idzie wyżej, tak, kolektor dolotowy idzie wyżej, no to muszą być dłuższe śrubki z racji tego, żeby można było po prostu to wszystko dokręcić. I tutaj dookoła idą śrubeczki, tutaj idzie sześć śrubeczek, tak? Ale właśnie fajne jest to, że cały zestaw przychodzi i tak naprawdę nie musimy się o nic martwić, że czegoś zabraknie. Najlepsze co, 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 i najlepsze w tym wszystkim jest to, że są nawet podkładki w razie jakby była rozpóreczka, tak? Akurat tutaj prawdopodobnie rozpórka idzie nad tym, więc tutaj bym nie musiał mieć tych podkładek, ale w Nissanie trzysta pięćdziesiąt Z możliwe, że jest inaczej i idzie, tak mi się wydaje, prawdopodobnie idzie płasko, tak? A jak e, tutaj to wszystko pójdzie do góry, e, no to już na przykład ta rozpórka może nam przeszkadzać po prostu, więc podkładeczki idą tutaj, tutaj i wtedy rozpórka idzie wyżej, przez co pokrywę można założyć, wszystko pasuje i to jest naprawdę super, tym bardziej, że cena oscyluje, bo tam są różne kwoty, ale to jest cały czas ten sam Plenum Spacer. Jak patrzałem tam różne, różne oglądałem, ale cena oscyluje średnio w okolicach dwustu złotych, tak? I w ciągu tam, nie wiem, tygodnia mi to przyszło, może coś takiego. Wszystko pasowało. No i teraz pytanie, czy ja to polecam? No na to tak naprawdę musicie sobie sami odpowiedzieć. Ja na przykład ze swojej perspektywy, jeśli raz bym miał to kupić, no to bym kupił, tak? Akurat trafiłem na e, dobre. Też nie wiem, czy wszystkie są tak samo zrobione jakościowo, że to przyjdzie i tak będzie pasowało jak u mnie, bo może być tak, że przyjdzie, a nie <laughs> będzie do końca e, coś pasowało, tak? No też nie jestem w stanie na to odpowiedzieć. Zrobiłem na tym pięćset gdzieś kilometrów i sprawdzałem nieszczelności.
Sprawdzałem, podłączałem pod komputer, korekty i tak dalej. I wszystko, wszystko jest w normie, silniczek chodzi e, równiutko, ładnie, tak? No i proponuję sobie sprawdzić dokładnie na forum w necie, jak to montować. To nie jest żadna filozofia, bo ogólnie odkręcamy te śrubki dookoła, ich jest tam kilkanaście, na kluczyk dziesiątkę. Tutaj pod pokrywą jest sześć e, śrubek, tak? I ogólnie jak, od, jak to mm, odkręci się, odkręci. Później jak przykręcamy, no to też jest odpowiednia kolejność tych śrub, tak? Ja tą kolejność tutaj wkleję, gdzieś tu wam się pojawi, będziecie mieli taki schemat kolejności wkręcania tych śrub. Pewnie się zapytacie, co z tą mocą, co z tą mocą, nic nie powiedziałeś o tej mocy. No właśnie, i tutaj warto wspomnieć o tym, że są tam trzy rodzaje, znaczy trzy rodzaje. W opisie jest podane, że są trzy rodzaje, trzy rozmiary tego plenum spacer, tak? I warto, warto na to zwrócić uwagę. Ale ja też pisałem do Chińczyka o jeden z rozmiarów, bo chciałem troszkę większy. To mi odpisał, że mimo to, że oni tam mają podane trzy rozmiary, no to tak naprawdę w dostępności jest jeden rozmiar. No nie wiem, jakby tak popatrzeć na inne sklepy, tak? Gdzieś tam, no bo tam wiadomo, też masz na tym AliExpress e, różne, różne tak naprawdę sklepy. I może u kogoś by były inne rozmiary. Ja akurat dostałem najmniejszy rozmiar, tak? Tą e, grubość. Już nie pamiętam dokładnie, jaka tam była, jakie tam były rozmiary, ale to wam tutaj e, wyświetlę, tak? Także zamawiając też miejcie po prostu to na uwadze. Wiadomo, teoretycznie im grubsza, tak? E, im grubszy plenum spacer, no to większy przyrost mocy, no bo więcej powietrza, tak? I tak dalej. Choć trzeba też wziąć pod uwagę, czy jeśli będzie ta najgrubszy, najgrubszy będzie plenum spacer, czy, czy przypadkiem nie będzie trzeba pojechać, żeby to wystroić, bo też nie wiadomo, czy tak naprawdę komputer sobie to zaadaptuje. No te komputery tutaj są dosyć takie elastyczne, tak? E, możliwe, że sobie da radę, ale ja głowy nie dam sobie za to uciąć. Akurat w moim przypadku jest, mówię, no najcięższa, tak? Najcięższy ten plenum spacer i bez problemu komputer się do tego e, zaadaptował. Na początku widziałem, trochę rozjechane były te korekty, ale przeleciałem te, te można powiedzieć, kilkadziesiąt, czy tam troszkę więcej tak kilometrów i jakby to wszystko się wyrównało. I o tym, i o tym też warto, warto po prostu pamiętać, tak?
Jeśli chodzi o ten przyrost mocy, no bo miałem powiedzieć, to tak, zauważyłem różnicę, zauważyłem różnicę głównie w niskim zakresie obrotów, jak i w średnim zakresie obrotów, tak? W wyższym zakresie obrotów zbytnio nie, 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 nie zauważam tej różnicy, ale elastyczność ogólnie silnika się poprawiła. Także dawać coś daje. Wiadomo, to też nie ma, nie można liczyć na przyrost mocy rzędu, że to będzie zaraz dwadzieścia trzydzieści koni, tak? Ja tutaj też mam parę rzeczy porobionych i może jakbym to wszystko wystroił, no to, to może gdzieś tam, nie wiem, z piętnaście, może dwadzieścia koni, podejrzewam, max by mi tutaj przyszło. Taki sam plenum spacer, nie wiem ile może dać, pięć, dziesięć koni może to, to jest max, tak? Eee, momentu obrotowego newtonometrów, nie wiem, z dwadzieścia <laughs> może dojdzie? Ciężko powiedzieć, tak naprawdę by, by trzeba było pojechać na hamownię e, i to sprawdzić, a najlepiej to wiadomo, wystroić.
Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania oraz udostępniania dalej. Do następnego. Cześć.